Cześć, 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 witajcie moi drodzy, ja jestem axerfish i witam was w kolejnym odcinku z Naruto Storm 3 Meczek Online. No, trochę minęło, odkąd ostatni raz wrzuciłem odcinek z tej serii, no ale to dlatego, że nie miałem internetu za bardzo i nie miałem jak te odcinki wrzucać, nagrywać i tak dalej, bo wiadomo, że tutaj trzeba grać online, przecież to jest logiczne. <laughs> Dobra, już nie owijam w bawełnę, w jakąś randomową postać, szybko, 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 5 sekund mamy Minato, niech będzie Minato, niechaj będzie Obito i Kakashi, czemu by nie. Młodzi, możemy sobie nim zagrać, w sumie zawsze chciałem zagrać Minato w odcinku. No i zobaczmy, kto jest naszym przeciwnikiem. No, Sasek Wtaka, no i tam widziałem, że gościu ma słaby internet, więc mogą być lagi, aż się boję trochę.
戦闘開始。
A, nie, no tylko ping jest większy, troszkę są opóźnione techniki, no ale myślę, że jakoś sobie damy radę. Oczywiście od razu poleciałem w złą stronę z tym Rasenganem naszym. No zobaczymy, czy gościu będzie chcieć dwie walki, czy jedną. No co? Co mnie bijesz? No co? W ogóle powiem wam, że ilekroć ostatnio włączam tą grę, tyle razy trafiam na Saska jako przeciwnika. Nie wiem czemu, po prostu wszyscy fazują na tego Saska, nie wiem dlaczego go tak wszyscy mainują. Co prawda to nie jest ten, którym tak wszyscy spamują, czyli ten Kirin, prawda, co ma tego ultimate'a, co tam błyskawice z nieba wysyła, to jest taka, ale mimo wszystko Sasek, no kurde, wszyscy tym Saskiem grają. Wiadomo, że on jest dobry, ale bez przesady. Gość już nie ma praktycznie drewna, pierdzielnął mnie raz z Chidori. A co mi zrobisz? No co mi zrobisz? Rasengan na ryj, dziwko. Jeszcze spróbujemy go złapać w to. Oczywiście na łeb. On się w ogóle nie broni, no w sumie za bardzo nie ma jak, kiedy drewna nie ma. Już troszkę je sobie wywalił. No co ty chciałeś zrobić tym ultimate'em? No co ty chciałeś z nim zrobić? A chodź tu. No kurde. Się wycwanił. No, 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 dawaj. Oczywiście może coś opowiem o Minato. Minato oczywiście jest czwartym Hokage, ojczulkiem Naruto, troszkę nierozgarnięty, uwielbia wymyślać strasznie długie nazwy dla technik. O kurczę, no i zagadałem się i pozwoliłem się jechać, ale w tym momencie nie ma już nasz Sasek szans, ponieważ został zjechany przez naszego zajebistego, wielkiego Rasengana, który go rozpierdzielił o podłogę. No cóż, zobaczymy, czy gość będzie chcieć rematcha. Mam nadzieję, że tak, bo nie chciałbym na tym poprzestać, bo odcinek byłby trochę nudny. Nie wiem, czy coś stało, czy on po prostu jest taki słaby. W sumie spodziewałem się czegoś więcej po przeciwniku. No zobaczmy, czy będzie chcieć jeszcze raz. Tak, chcę jeszcze raz. Ja oczywiście, jak zawsze, ponownie wezmę sobie Minato, bo jak wiecie, lubię robić odcinek jedną postacią.
Wtedy przynajmniej wiem, co wstawić sobie na miniaturkę, prawda? No dobra. Zobaczmy, jak nam teraz pójdzie. Nie no, może weźmy kogoś, kogo bardziej ogarnia. No mam nadzieję, że tak. Ale coś długo mi każe czekać, kolega. Ho, ho, ho. No dalej, stary, ile można postać wybierać? Ja mam tutaj katar. Już masakra jakaś. Wakacje się kończą, szczerze mówiąc, a powiem wam, że akurat na sam koniec wakacji mi katar przybył nagle. No dobra. No dawajcie, to tym razem Madara. No zobaczmy, czy coś z tego Madary ogarniesz w ogóle. No Madara co prawda ma troszkę większy zasięg tych swoich basików, ale jednak mimo wszystko trzeba umieć nim grać. Rasengan na ryj, dziwko. A, troszkę go wzmocnimy może go trafimy? Nie! O kurde, dwóch Hokage nagle na mnie wyleciało jak kurde popieprzonych. Ajajaj. Jeszcze raz Rasengan, szmato. Spróbujemy tak, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ładujemy, ładujemy. Kurczę, nie trafiłem go tym. Ja to w ogóle całkiem, całkiem niedawno odkryłem, bo nie wiedziałem właśnie, że jak się to przytrzyma, to taki wzmocniony Rasengan wychodzi z tego. A kurczę, ja tutaj się nim bawię, a tutaj on mnie będzie cisnął. Nie, no tak być nie może. Słuchajcie, trzeba go złapać jakoś. Tym razem ja nie mam drewna, muszę się jakoś bronić. O, no, no. Dawaj. Jezus, pomyliły mi się przyciski i źle używałem. Źle używałem łapanki. Ale dobra. No, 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 dawaj. Stary. Chodź tu. Kurde, cały czas mi ucieka, nie mogę go złapać. To go jadę normalnie. Chodź tu, szmato. No, chodź, chodź. Madara, dupku. Taka z ciebie legenda Shinobi. Gówno, a nie legenda Shinobi. Jasna cholera, nie będę się z tobą cackał. No chodź tu. Ja cię kręcę, jeszcze mnie zdołał jakoś walnąć. Oj, dobra, zmarnował ostatnie drewno, broniąc się przed moją łapanką. Oczywiście wpadł jeszcze w mój Rasengan, ale powoli robi się niebezpiecznie, oboje nie mamy drewna. O, uwalnia się. To może ja się jakoś uwolnię.
A masz. Dobra. Został mi tylko Obito. No tutaj widzę, że Kakashi został zabity. O jasna cholera. No dobra, dałem się mu troszkę pojechać, ale teraz i ultimate, i pięknie zakończył sprawę. Byłem na hita, ale ostatecznie się udało pokonać mojego rywala. Co prawda trochę się z nim bawiłem, no i nawet nie zauważyłem, kiedy tyle HP mi zjechał. No ale dobra.
少し積極的に攻めてくるべき。
Udało się zwyciężyć dwa pojedynki. Mam nadzieję, że odcinek mimo wszystko się wam podobał. Trzymajcie się, do zobaczenia i na razie. Mówił dla was axerfish.